Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Przed chwilą słoneczko nam w końcu wyszło zza chmur, ale i tak dalej zimno jest jak w psiarni, ale luty leci, zaraz marzec, zaraz będzie wiosna. A lecimy sprawdzić jaja dinozaura, które są w inkubatorze już miesiąc i tydzień, no bo teoretycznie powinny się już zacząć ruszać, tylko trzeba im tam pogwizdywać i zaraz to spróbujemy zrobić. A tutaj już z samego rana mamy świeże jajeczko gęsie i chyba je od razu zabiorę, bo zaraz ta banda tam na grzędy powchodzi. Zostaw! No kogut jeszcze, ty się za jajka zabierasz. I tutaj jest tak niefortunne te miejsce, no naprawdę. Trzeba szybko zabierać, to jeszcze jako tako te jajko wygląda. Pisaliście, że można nie zabierać, to może usiądzie. No jakby ona w tym miejscu mi usiadła, to by była cała czarna po dwóch dniach. No pod samą grzędą i tam z tyłu jeszcze kury lubią siedzieć. Trzeba będzie coś z nią pokombinować. Nie wiem, czy jak gęsi się położy jajka w innym miejscu, to ona usiądzie. Podobno te kaczki, co są u mnie, te francuskie, to nie idą na takie numery. Z kurami to bywa różnie. Większość nawet spokojnie da się przełożyć, ale są takie sztuki, co się nie dadzą przełożyć w nowe miejsce. A towarzystwo co tutaj, tak w kurniku? No bo tu słoneczko jest, tu cieplej. I tutaj jak im nie zasłaniałem, to wszystkie na tej ścieżce były, a teraz im zasłoniłem, to się tak rozeszło. Ale się niosą dzisiaj jedna, jedna przez drugą. Chciałem powiedzieć, że krzywulec tam przez szybę zagląda, no. Krzywulec to już zagląda sobie, ale przez chmurę, a nie przez szybę. A niosą się na potęgę. Od samego rana kolejka do gniazd. Tylko jedna schodzi, druga wchodzi. Aż jestem ciekawy, ile jajek dzisiaj uzbieram. Ale myślę, że ponad dwadzieścia to będzie spokojnie. Chociaż znowu one się przeniosły tutaj składać jajka, a już w tej budce dużo mniej. A co to za kolega tutaj leci? A, tam poszedł kruk. Ten kruk też się tu zmrowił i co chwilę tutaj lata nad. A kury się często go boją. Jak tutaj blisko przeleci, to uciekają do kurnika. Kruk to kury tam raczej nie weźmie, ale kiedyś mi się zdarzyło, że mi kurczaka, no kurczaka już takiego odrośniętego, co już ze wszystkimi tutaj biegał, rozszarpał na środku podwórka. No i co zrobić? I to widziałem, znaczy widziałem, jak już go zajadał. Taka historia. O, wlazł do chałupy w końcu. No tutaj temperatura i wilgotność to cały czas mi się ładnie trzymają. Tylko czy to one są zalężone? No u, w tych, w kurzych jajkach to łatwo sprawdzić, bo tam po tygodniu się prześwietli tą latareczką z telefonu i wszystko wiadomo, widać dosyć wyraźnie, no ale tych jajek to przecież nie prześwietlę, ale ponoć właśnie już po miesiącu i tygodniu widać, że się ruszają, także przygotuję coś płaskiego i zobaczymy. A on tu już ciekawy, co się wyprawia.
Talerzyk elegancki uszykowany, bo ta cerata to ma takie rowki i wiecie, by było ciężej im się ruszać. I po kolei te jajeczka sprawdzimy. Nie wiem, czy to dobrze robię, ale mam nadzieję, że pan Jan obejrzy, to mi powie, bo pan Jan to się zna. Pan Jan to oczywiście ten pan, od którego mam te jajka. No i gęsi, i indyki. Bardzo serdecznie mu dziękuję za porady. No i teraz trzeba im podobno gwizdać. Ja to za bardzo gwizdać nie umiem, ale pan Jan mi przysłał jak. No i co? Będzie coś tutaj z tego? No ja nie widzę, żeby się tutaj cokolwiek ruszało. Tyle co jak stół się delikatnie bujnie, to i te jajko się delikatnie bujnie. Ale jakichś ruchów za bardzo nie widać. Wcześniej też ucho przykładałem, ale nic tam z nich nie słychać. Dobra, sprawdzamy resztę. Albo mi się wydaje, albo te się minimalnie rusza, ale nie wiem, to tak delikatnie, że ciężko powiedzieć. Wszystkie jajka sprawdziłem i za bardzo tam nie widać, żeby to się ruszało, ale waga spada tych jajek. Niby, że wada, waga spada, to dobry znak, no ale powinny się już ruszać. Zobaczymy, jak sytuacja. Oczywiście dam im jeszcze szansę, niech siedzą w tym inkubatorze. No i za parę dni znowu spróbujemy to skontrolować. Ale waga całkiem ładnie spadła od ostatniego razu. Ciekawe, czy jeżeli tam, wiecie, na przykład jest ten kurczak, czy tam mały ten dinozaur i on na przykład już obumarł, to czy też ta waga by spadała, czy nie? No ciężko powiedzieć, ja pierwszy raz próbuję inkubować tak skomplikowane jajka do inkubacji. No zobaczymy. Teoretycznie za trzy tygodnie gdzieś powinny się kluć. Ale tutaj ucho przykładałem tego, no nic nie słyszę, żeby się tam ruszało. Może za tydzień, może za parę dni. Czas pokaże. Czas pokaże, jak to będzie z tymi jajkami emu. Jeszcze troszkę czasu mamy. Teraz tak z perspektywy czasu sobie myślę, że te klucie jaj kurzych czy kaczych na przykład to jest bardzo proste. Też na początku mi się wydawało bardzo trudne, no ale wiadomo, trzeba nabrać trochę doświadczenia. A propos tego klucia, macie jakieś inkubatory godne polecenia? Bo tak się zastanawiam, może i gęsi by się wykluło, i kurek ozdobnych, może trochę jajek by się kupiło i jakieś powykluwało. Większość to by nie została tu na bazie, poszłaby, poszłaby do ludzi, ale tak może w tym roku by więcej tego trochę puścić. Także jak macie jakieś godne polecenia, ja używałem wcześniej tego Cleo pięć plastikowego. Na początku byłem zadowolony, potem już się słabo kluło. Kilka osób mi pisało, Że miało tak samo i to wynika z tego, że on jest właśnie plastikowy, z czasem od temperatury i tak dalej. Ten plastik się potrafi troszkę odkształcić i już wyniki robią się coraz gorsze, im ten inkubator jest coraz starszy. Może coś w tym prawdy jest. Mam jeszcze ten stary inkubator Cleo. Może takich zwykłych jajek bym tam nasadził i odpalił gdzieś w marcu i zobaczymy, jakie wtedy będą wyniki. A ja idę tutaj do Lublina, zobaczymy, czy on ma płyn chłodniczy, bo jak jechałem do tartaku, to grzanie było, a jak wracałem, to już nie było. No i może być taki kłopot, że płyn sobie gdzieś poszedł na wycieczkę. No i wtedy to trzeba uważać. To ważna sprawa, żeby tego pilnować, bo... No bo co? No bo silnik się przegrzeje. Mam nadzieję, że to tylko wajcha się przestawiła. I to nawet jest możliwe, bo ona jest do końca. Z tego co pamiętam, to ona była chyba do połowy. I to może być ta kwestia, bo oczywiście te pokrętła w środku to nie działają. Tutaj się <laughs> steruje temperaturą takim pokrętłem. I tak go, z tego co pamiętam, gdzieś na połowie ustawiłem ostatnio, a był do końca. No bo on tak dosyć luźno lata, gdzieś na dziurach mógł się przesunąć. Ale i tak sprawdzę ten płyn chłodniczy, który, gdzie on tutaj jest? To to? Czy to będzie od spryskiwaczy? To tutaj jest ten zbiorniczek. No i nie wygląda to zbyt obiecująco, bo tutaj mamy echo. Ja tam płynu to nie widzę, tylko jakieś farfocle tam latają. Ej. Niedobrze, trzeba będzie by trochę nalać, podłożyć jakiś karton, ale tak będę w mieście, to kupię, bo chyba nie mam nigdzie Borygo. Jeszcze sprawdzę. Podłoży się karton, zobaczymy, czy są wycieki, czy może do silnika bierze, no kto to wie. Trzeba tu pokombinować. Albo zalać ile się daje, aby do warsztatu dojechać, no bo w jakąś trasę lepiej się nie wybierać, jak tu nie wiadomo jaka temperatura. Przeszukałem garaż i Borygo niestety nie znalazłem. No będę w mieście, to się kupi całą bańkę, to tam się co jakiś czas przydaje. No i zobaczymy, gdzie to ucieka, czy to ucieka. Jak ucieka na zewnątrz, to chyba pół biedy. Gorzej jak ucieka do silnika. No to się sprawdzi. No. Tutaj to tak, tu mi tak luźno chodzi ten wąż coś, ale niby tam wchodzi na miejsce. I tutaj idzie to tędy. No nie wiem. Zobaczymy. Zamykamy, będzie Borygo, to się naleje, to się posprawdza. Tak patrzę na tą drabinę, patrzę, przy jej nie ruszałem, odkąd tam właziłem po tą budkę. I co ja tak właziłem po niej? Że to jest tu niezaczepione? To bardzo mądrze. Bym tu zleciał na ten krawężnik, bym sobie tą pustą łepetynę jeszcze roztrzaskał. No akurat nie taką pustą od wczoraj czy przedwczoraj.
Bo z nosa to mi leci fest, zatoki pełne, to już nie taka pusta głowa. A teraz lecimy silką oznaczyć jajka, bo przecież ja się tam będę mylił. Oczywiście też dzięki wam to zrobię, bo nie pomyślałem o tym wcześniej. Tylko nie biorę markera, bo te kury to zawsze tego markera to raz, dwa mi powycierają i znowu nie wiem. Spróbuję dzisiaj kawałek izolacji nalepić. Zobaczymy, czy się będzie trzymało. A co tam u panów? A dla panów też coś mam. Jabłuszko dzisiaj dla was, dla urozmaicenia. Dzień dobry. Masz tam jabłuszko, łapcie sobie. Smacznego. Co tam u was słychać? Już lepiej samopoczucie? Mam nadzieję. Kogut. Nie tłucz mnie, mam te buty, których nie lubisz. Tutaj wszystko w porządku, woda jeszcze jest. Jajka dzisiaj to nowego nie powinno być, czyli zostawiam im jedno tu, jedno tam. Tylko przyklejam kawałek izolacji. No i zaznaczone. Czy to zda egzamin? Nie wiem, choć się domyślam, pewnie też odpadnie na dniach. Jak zaznaczam markerem, to zaraz wycierają, a jak podkładam sztuczne, to wszystkie kury już tak się zmrowiły, że te sztuczne z gniazd wywalają. Co nie włożę, to zaraz gdzieś na podwórku leży. Szybko się orientują, że to nie takie, co trzeba. Wcześniej miałem takie sztuczne, twarde i ciężkie. To wtedy je zwykle brałem do jedzenia. Do ludzi poszły chyba nawet. Nieraz to sam prawie sobie patelni nie rozbiłem, bo były tak dobrze zrobione, że były prawie takie, takie same. O, jak jabłuszko smakuje. Dobre, z targu, dwa złote kilo, a jakie pyszne naprawdę, mi też smakują. O, perełka, na taką zimnicę się wybrałaś? Że ci się chce latać jeszcze po lesie? A pewnie z pięć minut i przyjdzie do domu. Chociaż, kto ją tam wie, ona to w dzień to mało wychodzi, ale wieczorem to w kółko lata i lata. Ostatnio nie wiem, pierwsza czy druga w nocy była. Dobrze mnie obudziła pukaniem do okna. To wlazła. No, perełka, pokaż, którędy ty przechodzisz. Bo tutaj dziury to mi się wydaje, że wszystkie już połatałem. A ty chyba jeszcze jesteś za gruba, żeby między szczebelkami się zmieścić. Ale którędyś ona przechodzi. No bo wątpię, żeby górą tu przelatywała. Jakąś dziurę gdzieś musi mieć. Może gdzieś pod spodem się przeciska. No kury nie przechodzą na całe szczęście. A perełka jakoś daje radę. I rozwala kretowiska. A, na targu jeszcze kupiłem zapasy dla leśnych ptaków. Kupiłem częściowo, bo u pana co biorę, zawsze mi dokłada więcej dla nich. Pan też dokarmia ptaki. Jak pan ogląda, to pozdrawiam serdecznie. I zaraz tutaj nasypiemy. Przeglądałem nagrania, to same sikorki cały czas przylatują.
Najwyższa pora, bo tutaj w beczce to tu już na dnie, na dnie. Zaraz, ja tą kamerę muszę gdzieś położyć, bo wysypię wszystko na ziemię i tyle z tego będzie. Ale to kury sobie by zjadły. A kurom też trochę zaraz sypniemy. No, no i tak mi się rozsypało i tak. Ale woreczek taki poręczny może się przydać do czegoś. To sobie go odłożę tutaj. Od razu nasypiemy tej hałastrze. Niech sobie tu przylatuje. No i o, słonecznik cały wyjedzony. Niech sobie tutaj przylatuje, to akurat się te wszystkie jastrzębie, kurzaje i wróblarze zmrowią do nich i będzie elegancko. No jeszcze zimno, to jeszcze trochę je podokarmiamy, ale za to, za to z tymi, z komarami żadnego problemu nie mam. Odkąd te ptaki tutaj latają. Pierwszy rok jak tu mieszkałem, to było, wydaje mi się tak przynajmniej, zdecydowanie więcej. A teraz to już prawie nic nie używam na te komary. Czasami jak jest gorąco, się śpi przy otwartych oknach, to takie do prądu podłączę, żeby w nocy nie gryzły, ale to rzadko kiedy już. Tak przyglądam się temu ogródkowi, rabatce kwiatowej i kurczę, no ładnie to wygląda. Nawet zielone, może na wiosnę by większość z tego odbiła. To byłby niezły sukces. No trochę się tutaj narobiliśmy przy tym. To dobrze, żeby coś tutaj odbiło, ale to może całkiem, całkiem ładnie wyglądać. O, pierwsza chętna już przyleciała. Ale wiecie co, ja dzisiaj Edziowi dam chyba wcześniej obiad. Zaraz puszczę te kurki na zielonkę. Lecę sobie na parze tego grzańca z ziołami i pod pierzynę, bo ja widzę, że to dzisiaj to nie, nie robota ze mną, nie robota. Edziu, mamy coś tu jeszcze do zrobienia? Także jak się zapakuje pod pierzynę, to nie latał tu potem co pięć minut, co? No, chyba wszystko tak z tego wynika. Wszystko, no to dobrze. A, jajka tylko zbiorę. To zbieram jajka i, i fajrant na dzisiaj. No i gdzie ta perełka przeszła, to nie wiem. Ale z tej strony przyszła. Może tam gdzieś ma jakąś szczelinkę. I proszę bardzo, dwadzieścia jajeczek już jest. A jeszcze dwie małe kurki się niosą w środku. I teraz jeszcze jedna tutaj usiadła, ale nie wiem, może tylko posiedzi sobie pójdzie, bo już dosyć późno. A tam dwie młodziutkie, malutkie w środku w gniazdach siedzą. Tam w środku to nigdy nie ma dużo jajek, także podejrzewam, że będzie po jednym. To i tak ponad dwadzieścia sztuk. To bardzo, bardzo dobry wynik, biorąc pod uwagę porę roku i okoliczności pogodowe. A ta czarna dalej lata w tej nazacz. Dalej jej lotów nie podciąłem. Może dzisiaj podetnę. No zobaczymy, zobaczymy. Dobrze, nieście te jajka, nieście, bo trzeba na tą reparację Lublina zarobić.
Obiad podany. Dzisiaj to z godzinę wcześniej, to nawet tak się nie zmrowili. Balbin tu się nie drze pod bramą, ale już tam idzie z daleka i krzyczy. Idźcie sobie, podzióbcie trochę, się rozruszacie. Indyczka już dobrze biegnie. Czy jeszcze nie idealnie, ale poprawa to jest bardzo znacząca, czyli wszystko wskazuje na to, o, że po prostu, no, jeszcze tak trochę podskakuje, ale że to po prostu jakiś tam mechaniczny uraz był i z głowy. Nie wiem, jak jest z indykami. Wiem, że kury czasami to kuleją, jak coś tam z wątrobą im się dzieje. Czy u indyków tak może być, to nie wiem, ale obstawiam tutaj taki uraz jakiś zwykły, mechaniczny. Może gdzieś tam z grzędy zeskakiwała, bo ona ostatnio lubi na najwyższej grzędzie spać i kury obok niej śpią. I bez problemu już się wszyscy ze sobą oswoili. Prawda, Balbin? Zwany starą pompą? A, odpalił syrenę. Ale rzeczywiście ktoś zwrócił uwagę w komentarzach, że jak ja podchodzę, to on zawsze stara się stawać między mną a tymi swoimi gąskami i mnie od nich odganiać. Balbin, nic się nie bój, nic nie chcę im zrobić. Chodź sobie z nimi, chodź. Całe szczęście depczę już obydwie. To jest nadzieja, że te jajka będą zalężone. A mikstura rozgrzewająca już się grzeje. Dwa lata ten grzaniec stał w szafce i czekał na swój czas. Już chciałem się przebierać i pakować w pierzyna, a to ani patyka w domu nie mam. Trzeba nanosić parę takich koszów, żeby na dzisiaj starczyło. A na jeden dzień to ze dwa takie kosze starczą. Jeszcze zależy, czy grube, czy cienkie. Ja drewno nosiłem do kominka. Tutaj państwo zajechali, którzy kiedyś, kiedyś lata temu przyjeżdżali tutaj do swojego dziadka. Teraz już mieszkają sporo kilometrów stąd, ale akurat dzisiaj byli urodziny, odwiedzić groby i zajechali zobaczyć, jak się tutaj zmieniło. No i zmieniło się bardzo dużo. Poopowiadali, jak to kiedyś tutaj było. Tutaj ten kawałek i z tyłu to wszystko było jedno podwórko, jedno gospodarstwo. Tutaj były pola, nie było tych drzew. No tutaj stodółka stała podobno. No i pozmieniało się, pozmieniało. Pooglądali sobie, jak to teraz wygląda. I tym pozytywnym akcentem ja się z wami żegnam i naprawdę już lecę do chałupy się wygrzewać. Oby jutro było lepiej. Także na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na jutro na siódmą rano. Na razie, cześć!